Jesteśmy w Świdnicy w rynku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku był tutaj hotel Korona. Tu na rozprawę przyjeżdża Adolf Hitler. W tym hotelu mieszka. Ale on nie przyjeżdża na rozprawę sądową. On już wygrał kampanię wyborczą, prawie że w Niemczech, i był i wiedział na sto procent, że wygra. Spotkanie, które zreżyserował Frank, chodziło o to, żeby jak najwięcej bogatych ludzi sponsorowało Hitlera. Nie mia-, nie było pieniędzy. Jak wiemy, Dolny Śląsk był najbogatszy w tamtych czasach. Przemysł ciężki, lepki. Spotykają się w hotelu Becker, Ludwig von Fren. Nikt nie wie o tym, skąd on jest w ogóle. I ten budynek, który tutaj po lewej stronie jest, mieszkał Böhm. Hej. Böhm. Spotykają się, żeby doprowadzić wreszcie sprawę do wyjaśnienia. Chodzi o pieniądze. Zawsze chodziło o pieniądze. Polityka to jest pieniądze. Przekonują wszystkich, żeby na kampanię wyborczą dali jak najwięcej pieniędzy. Jak mówiłem wcześniej, nic nie będziemy informować, skąd wiemy, co, jak. To jest tak samo z historii i z jakichś notatek, które żeśmy poznajdywali. Przeznaczają na to ogromne pieniądze. Tak samo jak z fabryki wagonów. Bym przeznacza bardzo duże pieniądze.
Hitler w Świdnicy jest prawie cztery dni. Nie jest tylko w jednym miejscu, ale jeździ po wszystkich miasteczkach. Strzegom, Świebodzice, po wszystkich większych takich miasteczkach, żeby zebrać jak najwięcej pieniędzy na kampanię. O.